Hejka, witajcie w nowym vlogu, który zaczniemy od zrobienia ciasta. E, robię je dlatego, że za parę tygodni czeka mnie organizacja e, takiego no, przyjęcia, powiedzmy, urodzinowego e, z okazji moich urodzin. I właśnie chciałabym mm, to ciasto wtedy zrobić, w sensie taki mam pomysł, także żeby go właśnie zrobić, to stwierdziłam, że sobie dzisiaj go przetestuję i zobaczę, jak to smakowo wyjdzie, żeby zobaczyć, czy się nada, czy może y, wybrać coś innego, dlatego że nigdy go nie jadłam, ale brzmi bardzo fajnie. Mianowicie jest to ciasto, taka tarta z mango z przepisu rozkosznego i on to nazwał po prostu tarta słońce, więc idealnie na takie letnie miesiące, myślę. Tak brzmi naprawdę bardzo fajnie. No i zobaczymy, jak w praktyce. Na pierwszy ogień idą ciasteczka maślane, które trzeba zblendować, później właśnie połączyć razem roztopionym masłem, no i to będzie nasz spód właśnie tej tarty. Także ja otwieram, blenduję i potem tak naprawdę dopiero zajmę się robieniem konkretnej masy. Tak wygląda efekt końcowy. Szczerze mówiąc, szału nie ma, jeśli chodzi o ten spód, to no mango zdecydowanie za mało. Te proporcje były na taką troszeczkę mniejszą tartę, także w razie czego no wiem, że powinnam więcej składników na spód użyć, tych ciasteczek, ale też ta masa nie wyszła mi kolorystycznie tak, jak wyszła rozkosznemu, dlatego że on miał to taki intensywny żółty. On używał w ogóle pulpy z mango, e, takiej specjalnej właśnie o intensywnym smaku i zapachu. E, ja czegoś takiego nie mogłam dorwać w jakimś sklepie stacjonarnym, więc po prostu kupiłam mango, e, no ale mango trzeba było właśnie z mascarpone mm, utrzeć, no i po prostu przez to mascarpone to się tak wybieliło, także jest taki jakby masełkowy kolor. No ale próbowałam tej masy i jest naprawdę bardzo dobra, także póki co nie można tego jeszcze jeść. E, wkładam do lodówki, musi jeszcze tutaj z trzy godziny chyba odczekać, no i w końcu można będzie spróbować. Szczerze mówiąc, no nie spodziewałam się, trochę tej pracy było przy tym, w sensie jakbym miała tą pulpę z mango taką od razu w puszce, no to by to na pewno czas skróciło, ale przez to, że właśnie to mango musiałam blendować, obierać, to jednak troszkę się z tym wszystkim zeszło, także no zobaczymy jeszcze jak w smaku, ale póki co no szału <laughs> wizualnie na pewno nie robi.
A teraz fragment dla osób, które lubią czytać książki. Chciałabym zaprosić na mój profil na Vinted, dlatego że będę robić wyprzedaż książek. Mam tutaj pierwszy stosik, który właśnie wystawiłam. Tutaj mam właśnie też drugi, także sporo tych książek mam. Wszystkie wystawiłam, prawie wszystkie za dziesięć złotych, więc myślę, że fajna cena, fajna okazja. Sporo tych książek jest w takim bardzo dobrym stanie. Część z nich przeczytałam tylko jeden raz, więc myślę, że całkiem fajnie. Tutaj mogę pokazać pokrótce, co mi się podobało. Na przykład książki Lizy, Lizy Jewel. To są takie thrillery psychologiczne. Te książki mi się bardzo, bardzo podobały. Książka, która też jest mega, mega wciągająca, to Śnieg otulił Cię bielą. To nie jest taki typowy mm, kryminał, to są wątki takie kryminalne, ale też taka przeplatana z jakby taką powieścią obyczajową, troszkę romansu. I to wszystko odgrywa się właśnie w Bieszczadach, ale książka mega, mega wciągająca. Nigdy nie wiadomo, taki kryminał, Kochająca żona. Również kryminał, w sumie taki thriller psychologiczny, e, zupełnie normalna rodzina. E, to też był ciekawy mm, właśnie taki thriller, kryminał. Mam też niektóre książki, które e, nie wiedziałam, miałam się z nimi wstrzymać, ale e, dlatego, że są bardziej takie zimowe, e, czy też na jesień. Mianowicie wystawiłam między innymi książkę Anny Haber, e, Jesień w kolorze syropu klonowego. No taka pozycja e, właśnie na e, jesienną porę roku idealna. Ale stwierdziłam w sumie, że wystawię już teraz, bo może ktoś się pokusi. Na Vinted często są właśnie takie okazje, że co jakiś czas się pojawia, że mm, dostawa albo darmowa, albo chyba tam za jeden czy dwa złote, więc można sobie <laughs> zrobić wtedy zapas książek, w razie czego, tak jak ja też często robię. No i tutaj mam książki w sumie też bardziej już świąteczne, czy też zimowe. Ta mi się... Mm, a, jeszcze tu powinna być jedną. Dobra, mam książki właśnie bardziej o tematyce w sumie zimowej, ale tak mm, te dwie autorstwa Agnieszki Olejnik, bardzo mi się one podobały, obydwie. E, takiej znanej dosyć autorki, czyli Kristin Hannah, Wyśnione szczęście. No i książka Anny Haber, e, to tylko zimowy blues, bardzo, bardzo fajna. Dalej mam też jedną książkę w języku angielskim, także może ktoś się skusi dla podszkolenia się. Tej książki, które czytałam niedawno, czyli taki thriller i nie zginę, ekstra rok z życia introwertyczki, Nie ten mąż, o, ta książka też mi się bardzo podobała. Taki thriller, czasami kłamie i że cię nie opuszczę, no intrygująca dosyć. E, Samotne serca. Tutaj też z wątkiem miłosnym w więzieniach. No i w sumie e, również e, opowieść podręczna i to jest powieść graficzna. Także e, to chyba wszystkie z tych książek, które właśnie wystawiłam. W sumie to dzisiaj już jedna, mm, jedna, a właściwie taki komplecik dwóch książek został sprzedany, także bardzo się cieszę. No i mam nadzieję, że reszta tych książek również się sprzeda, dlatego że no ja te wszystkie książki przeczytałam i no nie chcę, żeby już było w moim domu po prostu, żeby zajmowało mi przestrzeń, dlatego że i tak e, na bieżąco jakieś tam książki kupuję, więc em, po prostu mm, czas pozbyć się tych przeczytanych i czas również na nowe. Mm, nie mam też tyle miejsca w domu zwyczajnie, żeby, żeby te książki mieć, także puszczam w świat, no i zachęcam właśnie do zakupu. A teraz czas na trening i ostatnio właśnie wkręciłam się w treningi taneczne i jak odkryłam właśnie, że jedna z instruktorek tańczy do piosenek Sanah, to mega się <laughs> zachwyciłam, bo bardzo, bardzo lubię piosenki właśnie Sanah, także przyjemnie się ćwiczyło. No i dzisiaj to samo, puszczam sobie właśnie taki trening, po prostu można zrobić z doskoku dosłownie, trwają po dziesięć dwadzieścia minut, także nawet coś takiego dla rozruszenia ciała myślę, że całkiem fajnie, jeżeli się nie ma za dużo czasu. Hejka, kolejnego dnia ja właśnie podjechałam pod galerię i mam zamiar właśnie oddać rzeczy do Sinsaya, zwrócić w sensie, i tutaj jest jakby nowo otwarty Sinsay, dosłownie z tydzień temu może, także jestem ciekawa, jak on wygląda, jeszcze tutaj nie byłam. I oprócz tego przejdę się właśnie po Action, po Pepco. Chcę się zorientować, jak wygląda jakaś taka oferta pod kątem dekoracji urodzinowych tego typu. Nie wiem, może jakieś papierowe e, talerzyki czy coś. W każdym razie, no zobaczę, co tutaj ciekawego będzie, także robię rekonesans.
Jestem już w domu, mm, ogółem tak jak opowiadałam, byłam właśnie też się przejść w poszukiwaniu jakichś takich dekoracji pod y, urodziny. E, chyba nie wspominałam, ale właśnie będę urządzać moje urodziny w stylu Mamma Mia, czyli kolorystyka taka letnia, grecka, e, biało-niebieska. I na początku byłam trochę <laughs> załamana, dlatego że e, nic ciekawego ani nie było w Action, ani w Dealzie. W sensie w Dealzie jeszcze jakieś takie mm, talerzyki czy coś może były ładne, natomiast one były w innych kolorach niż ja chciałam. W Action nic fajnego. No i w końcu y, poszłam do Pepco i znalazłam taki fajny mm, zestaw e, talerzy takich jednorazowych, więc fajnie, bo to w ogóle będzie impreza. E, mam nadzieję, że w ogrodzie. Zobaczę jak z pogodą i jak to wszystko wyjdzie, mm, ale chciałabym, żeby było w ogrodzie, no ale ogółem taka bardziej trochę można powiedzieć, że plenerowa z grillem, także myślę, że takie um, talerze papierowe będą ok, nic wiecie, żadna taka jakaś elegancka um, uroczystość to nie będzie. No ale i tak właśnie te, um, te papierowe talerzyki uważam, że wyglądają bardzo ładnie, tak elegancko. Także dorwałam taki fajny komplecik. Talerzyki małe tutaj na torta albo jakieś ciasto duże, po prostu na konkretniejsze jedzenie. Do tego kubeczki. Zastanawiałam się, czy wziąć kubeczki, ale stwierdziłam, że, że wezmę, bo przyda się, myślę, że do jakiegoś tam napojów, myślę, że będzie spoko, także taki no fajny zestawik. I tutaj co też było ważne, to to, że akurat tutaj jest po dwanaście sztuk każdego z tych z talerzy i z kubków, także idealnie, bo właśnie chyba na tej mojej imprezie, jeśli dobrze policzyłam, będzie dwanaście osób. Jak właśnie już wcześniej oglądałam, to często takich w kompletach było po dziesięć sztuk talerzyków, także no wiecie, dwie musiałabym brać po dwa komplety, więc trochę za dużo, a tutaj akurat idealnie. Do tego stwierdziłam, że to tam dokupię takie baloniki właśnie, mm, też były w Pepco w kolorystyce niebiesko-białej, granat błękitny, biały, także idealnie, no dobra, stwierdziłam, że za piątaka to mogę się pokusić i jakąś tam dekorację zrobić, także Cieszę się, bo coś udało mi się dorwać. Tak naprawdę na jakieś takie dekoracje, um, oprócz tych właśnie talerzy czy, czy coś, to myślę, że nie będę kłaść, kłaść nacisku, bardziej będę kłaść nacisk na jakieś takie jedzenie, żeby właśnie było takie bardziej typowo greckie. Już mam e, różne takie pomysły, no i myślę, że to będzie takim głównym punktem, no ale jak jakieś fajnie uda mi się też udekorować, to myślę, że też będzie bardzo fajnie. E, Pochodziłam, no naszukałam się trochę tych różnych rzeczy, no a na sam koniec w sumie trochę e, mi jeszcze szczęście, można powiedzieć, że dopisało, dorwałam parę ubrań dla siebie, e, tak jak mówiłam, chciałam sobie kupić jakieś takie bardziej mm, eleganckie, nie eleganckie, ale takie powiedzmy ładniejsze koszulki, żeby to nie były takie zwykłe t-shirty, także udało mi się taką koszulkę dorwać. I taką, to jest w sumie taka koszulko, sweter, można powiedzieć, to jest z takiego właśnie mm, bardziej sweterkowa, te, e, sweterkowego materiału. W końcu kupiłam też spódnicę, długą spódnicę. Ja mam problem właśnie z takimi długimi, uważam, że średnio na mnie wyglądały, ale ta uważam, że y, całkiem dobrze na mnie leżała, powiedzmy, jak na tego typu spódnicę, e, więc stwierdziłam, że też sobie ją wezmę. No a teraz jestem już strasznie głodna, także czas e, po prostu zrobić kolację. Teraz test jeszcze e, tego ciasta z mango, które piekłam wczoraj. Co prawda już wczoraj spróbowałam mm, na no po prostu około dwudziestej drugiej, bo nie mogłam się powstrzymać. E, szczerze mówiąc, wypadło średnio, ale mm, chcę jeszcze spróbować dzisiaj, bo może się jakoś tak prze, przegryzło czy coś. Hmm. Wydaje mi się, że dzisiaj jest lepsze. Wczoraj tak mega odczuwałam em, masło, bo no, spód jest tak z ciasteczek maślanych oraz masła i to jakby tak mega czuć. Ale dzisiaj y, aż tak to wyczuwalne nie jest. Natomiast y, właśnie przez to, że tego masła było sporo, to ja nie posmarowałam tej tarty, tego spodu od tarty e, jakimś olejem czy czymś i po prostu ten spód się tak przekleił, więc e, tu troszkę nie wypał. Natomiast e, tutaj też, jeśli chodzi o tą masę, to masa całkiem fajna, to mango jest wyczuwalne, no tylko szkoda, że właśnie nie jest taka żółta, intensywna, jak miał rozkoszny. Nie jest to ciasto złe, okej, ale też jakby szału nie ma.